Bartosz Bednarczuk, witam Państwa w powakacyjnym odcinku programu Kontro-wersje. Moim i Państwa gościem jest dyrektorka Miejskiego Zarządu Gospodarki Komunalnej w Mysłowicach, pani Małgorzata Książek-Grelewicz. Witam Panią bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Pani dyrektor, pierwsze moje takie pytanie jest, bo pierwszy raz się tutaj też widzimy, co teraz, jeżeli chodzi o ten zasób lokalowy, się dzieje, jakie inwestycje są w mieście prowadzone?
W tej chwili prowadzimy trzy inwestycje. Takie jeden kompleksowy remont, można powiedzieć kapitalny kamienicy przy ulicy Bytomskiej 27A i dwa, może nie aż tak kompleksowe, ale z bardzo szerokim zakresem prac, remonty przy ulicy Strażackiej, czyli budynek przy ulicy Strażackiej 3 i 4.
Jeżeli chodzi o to Bytomską 27A, to będzie chyba coś spektakularnego, bo z tego co pamiętam, to ten budynek dosłownie się walił.
Tak, faktycznie budynek był w bardzo złym stanie. Tak naprawdę był wysiedlony ze względu na zły stan techniczny. No, wyglądał też bardzo źle. I tam, ponieważ budynek był wysiedlony, mogliśmy sobie pozwolić na szerszy zakres remontu obejmujący i wymianę stropów, i jakby montaż instalacji według nowego już schematu, ponieważ no, tutaj mamy remont na budynku niezamieszkałym, który do remontu został opróżniony. Także mam nadzieję, że w przyszłym roku, na początku przyszłego roku, może no, w każdym razie do połowy na pewno, powstanie tam kilkanaście, bo tych mieszkań jest tam kilkanaście bardzo komfortowych, ładnych mieszkań.
To takie dwa zbiorcze pytania, można powiedzieć. Pierwsze jest takie, to bardziej opłaca się remontować tego typu na przykład budynki, bo jednak też mówimy o kamienicy zabytkowej, kamienicy ponad stuletniej, czy tam prawie stuletniej. Czy jednak budować na nowo? I chyba to nie jest jedyna tego typu kamienica zrobiona przez państwa w ostatnich latach, bo z tego co wiem, to chodzi też o Bytomską 27, 29, Bytomską 37 z piękną elewacją, taką z płytkami. Więc tych inwestycji tego typu w budynki zabytkowe w mieście chyba jest dosyć sporo.
Tak, faktycznie udało się zrealizować tych remontów 17 budynków. To jest bardzo dużo, które przeszły remont. Faktem jest, że 4 z nich tylko w zakresie uciepłownienia, ale to jest równie bardzo ważne. Więc to jest naprawdę bardzo dużo kamienic, bo to jeżeli chodzi o ulicę Bytomską, to są właśnie piękne, stare kamienice. Natomiast wracając do tego zasadniczego pytania, pewnie bardziej opłacałoby się wybudować nowy budynek, bo to jest zupełnie innego rodzaju praca. Taki budynek wejściowo spełnia nam wszystkie standardy. W kamienicach jest to niezwykle trudne, to też kosztuje bardzo dużo pieniędzy.
Natomiast musimy też pamiętać, że te kamienice są w centrum miasta, w pierzei głównych ulic i no trudno sobie też wyobrazić, żebyśmy je po prostu zostawili i nie remontowali. Tutaj jakby ten czynnik ekonomiczny to jest jeden aspekt, no ale też mamy kwestię zachowania pewnego dziedzictwa kulturowego miasta i dbanie o tą substancję, tak żeby ona również służyła następnym pokoleniom. Więc no, ekonomicznie może bardziej opłacałoby się budować, ale są takie miejsca, są takie budynki, o które musimy zadbać tak naprawdę bez względu na koszty.
Gołym okiem widać, że te remonty ruszyły od kilku lat. Wcześniej, można powiedzieć, był pewien swego rodzaju zastój. Kiedy przyszła Pani do pracy w lipcu 2019 roku, jeżeli dobrze pamiętam, to był właśnie lipiec 2019 roku, to jak wtedy wyglądał stan tego zasobu lokalowego miasta?
Znaczy, no, ten stan był fatalny i to dla mnie to było jakby też ogromnym osobistym takim zaskoczeniem, ponieważ ja z tak zdegradowaną tkanką nie miałam nigdy do czynienia. Zarządzałam budynkami, ale no, to były budynki, które były w ogóle w nieporównywalnym standardzie, więc dla mnie osobiście to było ogromne zaskoczenie, że ta tkanka miejska jest tak zniszczona, bo to tak naprawdę nie dotyczy tylko budynków miejskich, ale również no, wiele kamienic, które są prywatną własnością, jest bardzo zniszczonych, szczególnie w tym centrum miasta, w tym miejscu, w którym tak naprawdę powinny te budynki wyglądać najlepiej i być jakąś taką reprezentacją miasta. I tak jak się mówi o rynkach, że jest to salon i tak też powinien wyglądać. Więc było to dla mnie ogromne zaskoczenie, tym bardziej, że no, też wcześniej te możliwości finansowe były pozyskiwania środków ze źródeł zewnętrznych, więc no, można też było termomodernizować budynki właśnie z dofinansowań zewnętrznych. Dlaczego tego nie robiono? No, trudno powiedzieć, tak? Natomiast no, zaczęliśmy bardzo intensywną pracę, bo były lata 2020, 2021, 2022, no to była ogrom tych inwestycji, które były prowadzone równolegle i to było naprawdę też ogromne wyzwanie takie logistyczne, organizacyjne, żeby to wszystko poprowadzić. No teraz tych inwestycji mamy trochę mniej. Wiadomo, to też wynika z możliwości finansowych miasta. Natomiast no, udało się naprawdę bardzo wiele kamienic wyremontować. Nie tylko kamienic, bo mamy też takie budynki, jak były hotelowce na przykład na Robotniczej, gdzie również zostały pięknie wyremontowane i cały czas działamy dalej.
Pani dyrektor, ale żeby inwestować, no to trzeba mieć przynajmniej na te wkłady własne. To skąd Państwo na przykład bierze, skoro jakby sytuacja finansowa miasta jest jaka jest? Co rusz o tym też mówimy publicznie, tak? O tym mówi co rusz prezydent Dariusz Wójtowicz, z czym mierzy się samorząd w Mysłowicach. Zresztą nie tylko w Mysłowicach, bo większość samorządów w całej Polsce.
To skąd Państwo akurat po tym 2019 roku bierzecie na te inwestycje i dlaczego wcześniej jakby nie można było tych pieniędzy organizować?
Znaczy, to jest kwestia tak naprawdę cały czas trwającej restrukturyzacji firmy, jaką jest MZGK w Mysłowicach. Ja praktycznie od samego początku, kiedy objęłam stanowisko dyrektora, prowadzę restrukturyzację w różnych obszarach, bo to jest zarówno restrukturyzacja, jeżeli chodzi o zatrudnienie, ale również szukanie oszczędności w zakupie usług, w innym organizowaniu jakby zadań w taki sposób, żeby było możliwie jak najtaniej, ale też no, z zachowaniem jakiegoś poziomu jakości, bo też nie o to chodzi, żeby po prostu jakiejś najtańszej i najgorszej jakości rzeczy oferować. I tutaj muszę przyznać, że na początku dla mnie była to dosyć łatwa sprawa, bo tych rzeczy i tych wydatków i różnych jakby takich organizacyjnych rzeczy, które mogłam wdrożyć i które generowały oszczędności, było po prostu mnóstwo. To tutaj jak przyszłam do firmy, to na każdym kroku można było te oszczędności poczynić i faktycznie tak sukcesywnie jakby robiłam i te oszczędności udawało się przeznaczać na projekty, na jakby wsparcie realizacji inwestycji, tak żebyśmy się mogli przygotować również do absorpcji środków zewnętrznych, bo też musimy pamiętać, że ona jest możliwa dopiero wtedy, kiedy mamy gotowy projekt, kiedy mamy pozwolenie na budowę, a tutaj trzeba wyłożyć już własne pieniądze, których nikt nam nie zwróci i to są pieniądze rzędu, nie wiem, 150-200 tysięcy na projekt. To też nie są małe pieniądze.
Wisienką na torcie tych wszystkich inwestycji prowadzonych w ostatnich latach jest taki budynek przy ulicy Karola Miarki, demonstrator technologii. Wielorodzinny budynek mieszkalny, dla tych, którzy nie wiedzą, wielorodzinny budynek mieszkalny zbudowany z modułów. Jak to się stało, że taki budynek stanął akurat w Mysłowicach?
No tak naprawdę to też był efekt bardzo usilnych naszych starań. Przystąpiliśmy do konkursu organizowanego przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, ale nie byliśmy jedyną gminą, która do takiego konkursu przystąpiła i naprawdę musieliśmy bardzo mocno bronić Mysłowic i tej lokalizacji, która tak naprawdę wcale nie wywołała zachwytu z poziomu Warszawy i no, ogrom starań włożony w to, żeby jednak przekonać Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, że jest to dobra lokalizacja dla takiego budynku. Udało nam się ten konkurs wygrać. I faktycznie od wielu, wielu lat powstał tak naprawdę pierwszy wielorodzinny budynek komunalny. To jest zdarzenie, które nie miało w ogóle tutaj miejsca przez szereg lat, więc no w zasadzie odkąd powstał samorząd, to żaden budynek komunalny nie powstał. Więc to naprawdę jest takie wydarzenie przełomowe i no stąd też to dalsze działania w tym kierunku, czyli przygotowywanie inwestycji budowy 4 budynków wielorodzinnych na Hucie Amalii i Mieszka I.
No bo to tak naprawdę jest przyszłość tego zasobu, czyli budowa nowych budynków komunalnych.
Ale wracając jeszcze do demonstratora, bo o Hucie Amalii to za chwilę jeszcze może parę słów powiemy, bo na pewno warto. Natomiast sam demonstrator gdzieś tam budził ostatnio jakieś kontrowersje, a że <laughs> jesteśmy w programie Kontro-wersje, to gdzieś tam chciałbym też usłyszeć, o co chodziło i jak pani sobie z tym poradziła.
Znaczy powiem tak, to jest projekt badawczo-rozwojowy i to jest naprawdę bardzo trudna i nowatorska formuła realizacji tego projektu. I ona w żaden sposób no, nie może być porównana, nie powinna być porównywalna do jakby takiej zwykłej inwestycji polegającej na wybudowaniu budynków. No niestety czasem się tak dzieje, że jakby jest porównywana do takiej zwykłej, standardowej inwestycji i z pewnej niewiedzy i niezrozumienia całego tego procesu no, biorą się pewnego rodzaju, no właśnie rodzą się te kontrowersje, chociażby związane z kosztami utrzymania, gdzie niektórzy, no to nie jest jakby duża grupa najemców, myślę, że to znaczna mniejszość wyszła z jakiegoś przekonania, że skoro budynek z założenia miał być pasywny, to jakby tych kosztów nie powinno być, tak? Że te koszty energii powinny być na jakimś takim absolutnie minimalnym poziomie. W chwili obecnej jeszcze tak nie jest, bo to jest, tak jak mówię, projekt badawczo-rozwojowy, więc jeszcze mamy 1,5 roku na to, żeby budynek optymalizować, analizować i to się w tej chwili dzieje. Natomiast no, z punktu widzenia najemców tak naprawdę no nie ponoszą też żadnych ani wyższych kosztów związanych z zamieszkaniem w tym budynku, ani też żadnych jakichś takich ujemnych konsekwencji, które by wynikały właśnie z faktu, że jest to bardzo specyficzny projekt. No, jest to niezmiernie, powiem szczerze, przykre, bo to troszeczkę odbiera motywację do robienia czegokolwiek, tak? Bo czy wady, czy usterki, czy jakieś drobne awarie zdarzają się wszędzie i to już abstrahując od tutaj formuły realizacji tego projektu, to się zdarza. To jest jakby na bieżąco usuwane, oczywiście czasem szybciej, czasem wolniej, w zależności od sytuacji, ale to są zupełnie normalne, typowe rzeczy. Natomiast tutaj w przypadku tego budynku nadano temu jakiś taki wymiar, no nie wiem jak to nazwać, jakiś skandaliczny, wręcz aferalny, a tak naprawdę jest to zupełnie normalna rzecz. Odbieramy nowy budynek z niezwykle złożonymi urządzeniami, zdarzają się różne awarie, usterki, naprawiamy to, poprawiamy, przyjeżdża jeden serwis, drugi, dziesiąty, jest tego dużo. Natomiast też obiektywnie rzecz biorąc, tych usterek i wad nie ma aż tak dużo w porównaniu z innymi budynkami, które również są na gwarancji, bo w tym samym czasie mamy na przykład budynek przy ulicy Bytomskiej 37 na gwarancji, wiele innych budynków i tam też się zdarzają różnego rodzaju wady, usterki, gdzie wzywamy wykonawców po prostu do ich usunięcia.
Też z tego co wiem, to mierzy się Pani z różnymi problemami. Jeżeli chodzi o wady i usterki, chociażby w tym starym zasobie lokalowym, no to najlepszy przykład Powstańców 12, 12a, gdzie musiała Pani tych mieszkańców wysiedlić. W końcu chyba ta cała historia też się dobrze skończyła.
No myślę, że tak. To jest jedna z tych historii, które, no myślę, ona była bardzo trudna dla nas również jako zarządcy. To był taki naprawdę prawdziwy kryzys, ale to też wynikało z umiejscowienia tego zdarzenia w czasie, bo ten czas no, był bardzo niekorzystny, to było praktycznie przed rozpoczęciem albo w zasadzie już w sezonie grzewczym i to spowodowało konieczność podjęcia takich radykalnych działań. No, wszyscy zostali alokowani, wszyscy finalnie są zadowoleni z tych alokacji i jakby tutaj znów, gdyby nie ta otoczka medialna, jakaś taka, która się wokół tego zdarzyła, to był, obiektywnie rzecz biorąc, był to naprawdę bardzo poważny kryzys, z którym tak naprawdę bardzo dobrze sobie poradziliśmy jako zarządca, bo wszyscy zostali alokowani do naprawdę komfortowych mieszkań z centralnym ogrzewaniem, więc no, jakby z jednej strony mieliśmy pewne fakty, a z drugiej strony interpretacje tych faktów, które poszły w absolutnie złym kierunku. Ja może dla przykładu podam, że w tej chwili też alokowaliśmy całą kamienicę praktycznie na Strażackiej 3 i niczego Państwo nie słyszeli, domyślam się. Odbyło się to bez tutaj wielkiej jakiejś afery, bez skandalu. A tempo wysiedlania było równie szybkie i związane było z tym, że w momencie, kiedy wszedł wykonawca z remontem, okazało się po wykonaniu odkrywek, że konieczna jest wymiana stropów, przynajmniej częściowa wymiana stropów, wymiana belek i różnych elementów właśnie takich, które powodują, że nie można tego remontu prowadzić na zasiedlonym obiekcie. I uporaliśmy się z tym, jesteśmy na końcówce tak naprawdę alokacji najemców. Również wszyscy najemcy są zadowoleni, nikomu się krzywda nie stała. W związku z tym no to też pokazuje, jak dużo złego tak naprawdę dzieje się poprzez to takie, nawet szczerze mówiąc nie do końca umiem to nazwać, ale mnóstwo złych emocji, które się pojawiły w przestrzeni publicznej zupełnie niepotrzebnie tak naprawdę.
To już może te złe emocje zostawmy, ale jeżeli już dochodzi do takiej rewolucji w samym tym zasobie lokalowym, a mówimy o coraz większej liczbie budynków, no to też wiadomo, że jakby myślę, że MZGK i w ogóle miasto po latach chciałoby chociażby trochę więcej na tych budynkach zarobić, albo nawet przynajmniej jakby minimalizować straty związane z tym zasobem lokalowym, w szczególności z tymi budynkami, które nie są do dzisiaj zrobione. Pojawiły się nowe czynsze. To jest taki temat, który gdzieś tam się pojawił medialnie, ale nie było jakichś wielkich kontrowersji wokół tego. Jakby pani miała tak krótko określić nam te nowe stawki, to one są wobec innych miast, wobec innych samorządów w dalszym ciągu konkurencyjne, czy nie są?
Nie, oczywiście, że są. To jest, proszę Państwa, też musimy pamiętać, że to jest zasób mieszkaniowy i on nigdy nie będzie, ten czynsz nigdy nie będzie czynszem komercyjnym i my zawsze do tego systemu gospodarki mieszkaniowej musimy dopłacać, bo to też jest pewnego rodzaju forma pomocy państwa osobom po prostu o niższych dochodach. Więc jakby ten czynsz jest cały czas na stosunkowo niskim poziomie. Natomiast to, co istotne i to, co tutaj pan redaktor zwrócił uwagę, to jest to, że w tej chwili czynsz jest bardziej zróżnicowany w zależności od wyposażenia, stanu technicznego budynku. Bardzo długo mieliśmy stawki praktycznie podzielone na dwie strefy, one się nie różniły niczym. Bez względu na to, czy może dlatego też, że nie było wyremontowanych budynków w tak szerokim zakresie, więc jakby te stawki były ujednolicone. Natomiast no też nie powinno tak być i to wynika też wprost z przepisów prawa, że osoba, która zamieszkuje w wyremontowanym budynku, w którym jest i centralne ogrzewanie, i ciepła woda użytkowa, i wyremontowana klatka schodowa, płaci tyle samo czynszu, co osoby, które mają mieszkania opalane na węgiel, a stan techniczny kamienicy czy budynku, klatki schodowej jest znacznie gorszy. Tutaj musi być ta różnica. I faktycznie ten czynsz udało się tak skonstruować, że osoby, które zamieszkują w tej chwili w tych wyremontowanych budynkach, płacą trochę więcej, natomiast osoby, które czekają na remonty nadal, no z tego tytułu są obniżone czynsze, a nawet mieliśmy jeden budynek, gdzie nastąpiła taka dosyć znaczna obniżka czynszu, właśnie ze względu na akurat w tym przypadku lokalizację budynku w strefie przemysłowej, gdzie te uciążliwości związane z tą strefą przemysłową są już naprawdę bardzo trudne.
Pani dyrektor, ostatnie pytanie w tej rozmowie, bo też nie możemy się za bardzo rozgadać, mamy gdzieś tam jakiś ograniczony czas. Rozmawialiśmy o tym, co było, co się dzieje, co zostało zrobione, ale wspomniała Pani w tej rozmowie o ulicy Huty Amalii. Wspomniała Pani o 4 budynkach, które chciałaby Pani wybudować. Ja wiem, że co jakiś czas tam się dzieją jakieś rzeczy, są robione pomiary, są robione badania. Sam byłem nawet świadkiem takiego świdrowania, można powiedzieć, gleby w tamtym miejscu. Na jakim etapie tam jesteśmy i czy faktycznie możemy się spodziewać komunalnego osiedla w Mysłowicach i kiedy?
Znaczy, ja cały czas twierdzę, że tak. Nawet jeżeli jestem jedyną osobą w Mysłowicach, która w to wierzy, to jako osoba prowadząca tą inwestycję muszę w to wierzyć. Ale to nie jest wiara oparta o jakieś, nie wiem, pozaziemskie czynniki, wręcz przeciwnie, no tutaj się sporo dzieje.
Tego wprawdzie nie widać, bo to jest taki etap realizacji inwestycji, że tego nie widać. Natomiast udało nam się uzyskać decyzję o warunkach zabudowy. Decyzja jest już prawomocna, więc jakby od strony formalnej milowy krok. Wykonaliśmy już badania geofizyczne, badania geologiczne, wykonaliśmy badanie zanieczyszczenia terenu. Niestety będziemy musieli wykonać dodatkowe badania, bo teren jest dość trudny. Dość trudny geologicznie pod względem pewnych nieciągłości, które tam występują, ale również dosyć mocno zanieczyszczony. No jednak ta obecność huty, która wprawdzie 100 lat temu zakończyła działalność, ale mimo wszystko jednak te metale no nie rozkładają się tak szybko, więc tam jest to praca z bardzo trudnym terenem, ale my cały czas z tym terenem pracujemy i cały czas idziemy do przodu, więc ja mam nadzieję, że w przyszłym roku, w pierwszej połowie przyszłego roku uda nam się już dostosować projekt ten gotowy projekt, z którego korzystamy, do naszych warunków gruntowych. Niewykluczone, że będziemy musieli troszeczkę zmodyfikować to zagospodarowanie terenu i jakby troszeczkę inaczej budynki ulokować, bo no też działka jest na tyle duża, że pozwala na przestawienie tych obiektów, a z kolei teren w niektórych miejscach jest na tyle trudny, że nie ma też sensu upierać się, żeby budynki stały akurat na najgorszym z możliwych jakby kawałków tego terenu. Więc tutaj cały czas praca trwa. Natomiast no, tak jak z każdą inwestycją, ona wymaga czasu i to jest ten najmniej spektakularny efekt przygotowania inwestycji, ale też najbardziej taki pracochłonny i najbardziej żmudny.
To nam pozostaje trzymać kciuki za to, żeby ta inwestycja się udała. Wierzymy w to, że się uda, czyli są już w sumie dwie osoby, które wierzą w to, że się uda, pani i ja. Moim i Państwa gościem była dyrektor Małgorzata Książek-Grelewicz, dyrektor Miejskiego Zarządu Gospodarki Komunalnej w Mysłowicach. Bardzo Pani dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A z Państwem widzimy się w następnym odcinku programu Kontro-wersje. Do zobaczenia niebawem.